I magiczny bezkres pustyni.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Mogę dopasować ratę do siebie. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Z każdym farbowaniem twoje włosy wyglądają na bardziej zniszczone? Wypróbuj Olia. Moc 60% olejków. Bez amoniaku. Wzmacnia kolor, wnika głęboko w strukturę włosów i pomaga chronić ich powierzchnię. Dla widocznej poprawy kondycji włosów i maksymalnej mocy koloru. Pokochaj swój kolor. Zaufaj Oli. Od Garnier Naturalnie.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertec efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poczuj lato, poczuj swoją aurę. W Sinsay znajdziesz super trendy w super cenach. Odkryj letnie nowości dla całej rodziny od 9,99. Kupuj tak jak lubisz w sklepach stacjonarnych i aplikacji Sinsay.
Gdy pojawiają się pierwsze truskawki w roku, już jesteśmy przygotowani. Z Lubellą wchodzimy w sezon na przyjemność. Cały rok czekaliśmy, by ugotować świderki Lubelli z soczystymi, świeżymi truskawkami. Pycha! Tak smakuje lato. Lubella. Sezon na przyjemność.
Dlaczego masz takie wielkie oczy? To przecież loteria wafelków Roshen. Co godzinę rozdają wafelki, codziennie gotówkę, a nagrodą główną jest czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Odkryj Derkos. Eliminuje do 100% widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do 6 tygodni. Derkos, marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
W tym jest gaz, w tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest gaz.
Maretti są obficie przyprawione z jednej strony, a skoro smak odczuwamy językiem, to pojawia się pytanie, jak chcesz je zjeść? Przyprawami do góry, wtedy smak jest łagodniejszy, czy w dół dla większej intensywności? A teraz spróbuj nowych bruschette Maretti, cheddar i śmietana. Dwie strony smaku, obie świetne.
Modivo Club. Największa platforma korzyści w Polsce. Modivo, eobuwie, CCC, Worldbox, Half Price. Zyskaj 10% zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy, oferty specjalnie dla klubowiczów i wiele więcej. Modivo Club. Sprawdź szczegóły na modivo.com.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Zarabiaj na zbędnych rzeczach i dziel się radością. Kupuj i sprzedawaj artykuły dla dzieci na Vinted.
Podkład jak druga skóra. True Match od L'Oréal Paris. Ukrywa to, co chcę i odsłania moje prawdziwe ja. To odcień mojej wolności i pewności siebie. 99,5% kobiet znalazło swój idealny odcień. Pielęgnujący podkład True Match. Jesteśmy tego warte.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rywalizacja, w której można wygrać dom.
Na to czekałam po prostu.
Ale... Do boju staje 9 par.
Mogą zdobyć dom wart ponad 1 000 000 złotych.
Ale najpierw uczestnicy sami muszą go wyremontować.
Nie, to nie jest.
To jest ruina.
Iż, ja nie lubię syfu.
Kto wygra niesamowitą nagrodę? Nowy program Zróbmy sobie dom. Jutro o 10:20 w TVN Style.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj Nospa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. Nospa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przed nami najważniejsze pytanie. Ile kosztuje McChicken z frytkami?
15 zł.
Tak jest!
Odkryj hit Maka. Teraz McChicken i frytki za 15 zł.
No i jak z tym grillem, szwagier?
Grillowanie to poważna operacja. Siostro, szczypce.
Świetny, prawda?
Idealny! Pięciopalnikowy grill gazowy. I jeszcze w promocji.
No to mamy dwie pieczenie na jednym Bo w Obi wszystko do ogrodu jest naj.
grillu.
Na przykład czteropalnikowy grill gazowy w supercenie. Lawenda wieloletnia i komplet mebli ogrodowych. Z aplikacją Hej Obi donica z nawadnianiem. Zrobisz to z Obi.
Maretti są obficie przyprawione z jednej strony, a skoro smak odczuwamy językiem, to pojawia się pytanie, jak chcesz je zjeść? Przyprawami do góry, wtedy smak jest łagodniejszy, czy w dół dla większej intensywności? A teraz spróbuj nowych bruschette Maretti, cheddar i śmietana. Dwie strony smaku, obie świetne.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i super obsługa i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. O czystość dbają, porządek mają.
Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Sponsorem programu jest Disney. Dystrybutor filmu Lilo i Stitch.
Dziś podróżnicy muszą wykazać się kreatywnością.